W takim razie powiedz mi proszę, przedstaw się na początku i powiedz mi, czym się zajmujesz, a i twoja firma czym się przede wszystkim zajmuje.
Okej. Ja nazywam się Łukasz Kalwas i jestem w zarządzie Wise Connect. Dostarczamy rozwiązania z zakresu odnawialnych źródeł energii do klientów indywidualnych na terenie całej Polski.
Okej, okej. Z naciskiem powiedziałbym pewnie na pomorskie, no bo jesteśmy w Gdyni, prawda?
Dokładnie tak.
To, to jest nasz target. Dobra. Powiedz mi, Łukasz, proszę cię, bo już współpracujemy w zasadzie z półtora roku, myślę, że będzie, plus minus. E, powiedz mi przede wszystkim pierwszą, najważniejszą rzecz, jakby w jakim zakresie was wspieramy, wspieraliśmy. E, jak oceniasz w ogóle ten zakres, a przede wszystkim te nasze, tą, tą współpracę gdzieś tam naszą?
Zakres, e, zakres polegał na tworzeniu kampanii marketingowych, tworzeniu postów, tworzeniu rolek oraz, jeżeli to było konieczne w danym momencie oczywiście, to również były to mm, kampanie, które miały nam pozyskiwać lidy, które również były bardzo skuteczne. Więc tu w tym obszarze współpracowaliśmy, tak jak mówisz, długo, długo, dużo czasu. E, jak najbardziej, jeżeli chodzi o współpracę, to przede wszystkim ona była szybka, co jest, to jest, to jest najważniejsze, ona była szybka, szybko był kontakt, no a przede wszystkim open-minded, to jest najważniejsze, <laughs> także to są to, tak jest.
Dogadujemy się, dogadujemy się do, do teraz, dobra, spoko. E, powiedz mi jeszcze, proszę cię, w takim razie, um, czy miałeś jakieś obawy w ogóle przed rozpoczęciem współpracy i co też jakby za, zarzutowało na to, że jakby no jesteśmy tutaj i siedzimy teraz razem, mimo wszystko?
Szczerze, obaw żadnych nie było, powiem otwarcie, był to niski margines błędu, niski próg wejścia, więc tutaj jakby wszystkich zachęcam do tego, żeby jednak skorzystać z tego produktu, no bo tak jak mówię, jest niski próg wejścia, a może to dać wymierne korzyści w postaci wizerunku.
Trochę. Okej, dobra, super. Ja mam jeszcze taką ostatnie, takie ostatnie przemyślenie, w zasadzie pytanie, bo uważam, że ten marketing w branży usługowej przenosi się totalnie już do internetu i te tradycyjne formy są dużo mniej skuteczne, a przede wszystkim ciężej je policzyć, tak? No bo jeśli zrobimy jakieś długopisy, banery, kubki, no to prawda jest taka, że ciężko jest to później przełożyć na jakieś dotarcie czy na, um, na finalnego klienta. Zgadzasz się z tym? Jakie masz odczucia na ten temat?
Biorąc pod uwagę fakt, że nasze społeczeństwo jest totalnie zdigitalizowane i praktycznie mamy ze sobą, już teraz można powiedzieć, że nosimy komputery w kieszeniach, praktycznie jeżeli chodzi o moc obliczeniową, więc uważam, że jednak pójście w sieć to jest dotarcie do większej ilości klientów i docieranie do nich praktycznie dwadzieścia cztery na siedem.
Okej, dobra. Super, to dziękuję Ci pięknie w takim razie, Łukasz, piąteczka i to.